Wspaniała drużyna odważnych turbozaurów wszystkich uratują i z pomocą przybędą na czas. Gdy przyjaciół masz, wszystko jest możliwe.
Hurra!
Jeśli wpadłeś w tarapaty, to rzuć krzykliwe turbozaury naprzód i szybkim krokiem turbozaury naprzód.
Turbozaury, naprzód! Tada!
Ku nowej przygodzie turbozaury naprzód. I już pomocą są, gdy przyjaciele tego chcą, to zawołają turbozaury naprzód.
Świetna robota, co nie? Cześć wszystkim!
Cześć, cześć Kasiu!
Cześć, Kasiu! Cześć, Piotrusiu!
Cześć Piotrusiu!
Cześć, Piotrusiu!
Znajomy widok. Wszyscy trenują, a Zer odpoczywa.
Ja nie odpoczywam, Kasiu. Mam tu ważne sprawy.
Komiksy!
Aha, o kosmitach.
No skoro o kosmitach, to naprawdę ważne sprawy, Zer.
Aha, śmiejcie się, śmiejcie. A wiedzieliście, że w kosmosie istnieje planeta o nazwie Dondon? Dondonianie chcą przejąć cały wszechświat.
Zer, to chyba jakieś wymysły.
Mieszkańcy podbitych planet też tak myśleli, Piotrusiu, dopóki nie zostali podbici.
Ojojoj, patrzcie!
A nie mówiłem? To oni!
Kto?
Kosmici, Trak! Przybyli z kosmosu, by przejąć naszą Ziemię! Musimy uciekać! Mm, nie! Musimy obronić naszą ojczystą planetę!
O?
Ból, Trak, Anki, zbudujcie ścianę obronną! Grubą! Tor, wykop doły, przykryj je gałęziami, to będzie pułapka. Do, ratuj dzieci! Turbozaury, naprzód!
Rozumiem? Budujemy ścianę.
Hmm? Co? Dlaczego się śmiejecie?
Zer, to nie są żadni kosmici, to meteoryt.
Mateo, co?
Meteoryt, Trak. Kamień z kosmosu. Lata ich tam mnóstwo. Czasami spadają na ziemię.
Piotrusiu, znajdźmy ten meteoryt i przekażmy go do Muzeum Miejskiego.
To świetny pomysł, Kasiu.
Turbozaury naprzód! Po meteoryt!
E? E? E?
Co? Dokąd idziecie? Prosto w łapy kosmitów? Stójcie! Hej!
Tu jest ogień! Lepiej schowajcie się za mną!
Och, jak ja mogłem zapomnieć? Kiedy spada meteoryt, to uwalnia tyle energii, że może wybuchnąć pożar.
A ja mówię, że to kosmici! Specjalnie podpalili trawę, żeby trzymać nas z dala od swojego statku.
To bez różnicy. Szybko wezwijcie syrenę.
Syrena! Połączenie alarmowe! W lesie wybuchł pożar! Syrena, zgłoś się! Ach, nie odpowiada.
Piotrusiu, nie możemy dopuścić do pożaru lasu.
Zadanie jest trudne, ale nie ma rzeczy niemożliwych. Tor, wykop rów przeciwpożarowy, aby zapobiec rozszerzaniu się ognia. Ból, posprzątaj te starte gałęzi, a ja z Do pojedziemy po syrenę.
Turbozaury naprzód!
Ech, kosmici myślą, że wezmą nas z zaskoczenia. Hmm, ale nie z nami te numery. Hmm. Hmm. Hmm.
Ej, Zer, co ty tu wyprawiasz?
Przygotowuję się na spotkanie z najeźdźcami.
Wszyscy z drogi! Straż pożarna przybyła we własnej osobie! <laughs>
Syreno, a czemu nie odpowiedziałaś na wezwanie?
Byłam na myjni, Ból, i nic nie słyszałam. Codziennie biorę prysznic.
Gotowe. Możemy zawieźć meteoryt do miasta.
Do miasta? Ten oto statek kosmitów? Chyba zwariowaliście!
Zer, to wcale nie wygląda jak statek i w dodatku jest mały.
To znaczy, że przylecieli na nim mali, ale bardzo podstępni kosmici. Mistrzowie kamuflażu.
Chyba nasz skrzydlaty przyjaciel musi troszkę ochłonąć.
Śmiejcie się, śmiejcie, ale nie mówcie później, że was nie ostrzegałem. No i proszę, przez moje pułapki nie przedostanie się żaden kosmita. E? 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 Następnym zadaniem jest zapamiętać, gdzie je ustawiłem. Au! Na pomoc! Ból! Tor! Anki!
Felix, i to ma być uderzenie! Zaraz ci pokażę uderzenie!
Co tu się wyprawia? Trzeci raz tego lata! Koniec tego! Oddam piłkę tylko cioci Norze! Do rąk własnych!
Bruno, i co teraz zrobimy?
Hmm. Hmm?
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 Mm.
Zmieścisz się!
Bruno, a po co to?
Wejdziesz do przesyłki pocztowej, ja postawię ją na ganku pana Stefana. On pójdzie po nożyczki, żeby otworzyć paczkę. W tym czasie wyjdziesz, weźmiesz piłkę i uciekniesz.
A? A? Bruno, nie jestem pewien.
Nie panikuj, Felix. Wszystko będzie dobrze.
B- Bruno, nogi mi sztywnieją.
Cii, cicho tam. Jesteś paczką.
Hmm, dziwne. Niczego nie zamawiałem. Halo? Poczta?
O! A gdzie fe... A gdzie przesyłka?
Jak to gdzie? Tam, gdzie powinna być. Na poczcie. Niech sami sobie tam ustalą, co i dokąd wysyłają.
Cześć, Bruno. Co się stało?
Kasia, ja, ja wszystko zaplanowałem, ale listonosz zabrał Feliksa w pudle.
A po co on wlazł do pudła?
My tylko... My tylko chcieliśmy zrobić kawał panu Stefanowi. Chcieliśmy zażartować.
Mhm.
Zbiliśmy szybę. Pan Stefan zabrał nam piłkę. Wymyśliłem więc chytry plan.
No, twój chytry plan świetnie się udał. Piotrusiu, musimy ratować Feliksa.
Mhm. Hmm. Mam już pewien pomysł.
O, niezła przesyłka z niespodzianką.
Musimy zatrzymać samochód pocztowy i uratować Feliksa.
To trudne zadanie, ale nie ma rzeczy niemożliwych. Turbozaury naprzód!
Droga prowadzi przez las. Teraz samochód pocztowy jest tutaj. Syrena pojedzie tutaj i poleje drogę wodą.
Ha! Świetny plan, Piotrusiu. No to pędzę.
Syrena, poczekaj. Ja i Do spryskamy furgonetkę wodą z kałuży. Przecież trzeba ją umyć. A my mamy myjnię. I póki auto będzie się myło, my uwolnimy Feliksa.
To genialne! Teraz na pewno pędzę.
Syrena, wszystko gotowe?
Ściśle według planu. <laughs>
Do, dawaj gazu!
A? O? O?
Świetna robota! Ja bym powiedziała brudna. <laughs> Zer, twoja kolej.
Zrozumiano. Wszystko będzie zrobione. Hmm.
Dzień dobry. Dziś mamy promocję. Pierwsze mycie za darmo.
Felix, gdzie jesteś? Tutaj! Tadam! A? A gdzie jest pan Stefan?
Kiedy ty jeździłeś sobie autem, to ja wpadłem na nowy plan odzyskania piłki. To będzie genialne. Musisz tylko przymierzyć suknię cioci Nory.
Yy...
Proszę.
Mm, yy...